Niezwykła akcja Stowarzyszenia Sanitas Piękna w chorobie w Podkarpackim Ośrodku Onkologicznym w Brzozowie. Na pacjentki czekało wiele niespodzianek. Eksperci przekonywali, że nawet w obliczu walki z chorobą można i warto być piękną.
Chciałam zobaczyć, czy w chorobie można ładnie wyglądać, można się uczesać, można się ubrać, można się umalować.
Tak troszkę człowieka podbuduje to, nie? Tak mi się wydaje, nie? Jakby fryzurę sobie zrobił, paznokcie wymalował, bo to jest kobiety przyjemność.
Są takie, co walczą i wychodzą i to jest bardzo mądra akcja.
Anna Nowakowska, inicjatorka akcji, która sama stoczyła walkę z nowotworem, podkreślała, że te kilka chwil spędzonych na krześle u kosmetyczki czy oddanie się w ręce fryzjera przede wszystkim ma spełniać rolę terapeutyczną, pozwolić choć na chwilę oderwać się od trudnej rzeczywistości, jaką jest walka z chorobą.
Obalamy mity, sprawiamy, że przestaje to być temat tabu. Nie zamykamy się w domach, wychodzimy, jeżeli chorujemy, wychodzimy na zewnątrz, rozmawiamy z różnymi ludźmi. Pokazujemy dzisiaj, że warto otaczać się pozytywnymi osobami wokół siebie, szukać tych fajnych rzeczy dookoła siebie, tych pozytywnych takich. I tak naprawdę możemy się spełniać, nawet realizować swoje małe, wielkie cele. Oczywiście ja, będąc w trakcie choroby, również w momentach, kiedy przybierałam na sile, robiłam wszystko, co mogłam, żeby poprawić sobie humor, czy nawet zabawa w kolorowe ciuchy, w malowanie, wyjazdy gdzieś. Życie się nie kończy. Tak naprawdę, może nie będę mówiła za wszystkich, ale w moim przypadku życie się zmieniło na lepsze. I gdybym tylko mogła cofnąć czas i przejść jeszcze raz to wszystko, co przeszłam, żeby mieć to, co mam dzisiaj, zrobiłabym to bez wahania.
Na pacjentki czekała także wizualizacja relaksacyjna prowadzona przez psychologa oraz projekcja filmu o Annie Nowakowskiej. Później panie oddały się w ręce fryzjerek i kosmetyczek.
Już przed rozpoczęciem panie już ustawiały się w kolejce, już pytały, kiedy mogą skorzystać z usług. No to jest bardzo miłe, kiedy możemy nieść pomoc właśnie w taki szczególny sposób, przez upiększenie. Kobiety bardzo są zadowolone i mówię, bardzo fajnie popatrzeć na ich uśmiech, kiedy, no mówię, jest to trochę trudne w takiej chorobie. Ale bardzo, bardzo się cieszymy, że możemy w taki sposób w tym dniu wnieść trochę słońca w serca tych kobiet.
Chcemy pokazać, że kobiety często, które chorują na nowotwory, nie mają włosów, sucha skóra, mają przeróżne dolegliwości. Poprzez to tracą jakby swoją taką pewność siebie, taką świadomość stuprocentowej kobiecości.
I chcemy poprzez tą akcję przede wszystkim pokazać im, że nawet będąc w trakcie choroby nowotworowej, nie musi tak być. Możemy dbać o siebie, możemy być piękne bez włosów, bez brwi i jeśli mamy nawet chwilowo suchą skórę, tak nie musi być. I dzięki temu również, że zadbamy o siebie, o swój wygląd, bawimy się makijażem, ubiorem na kolorowo, dodajemy sobie takiej pewności siebie, takiej energii, dzięki temu stajemy się pewniejsze i lepiej można przetrwać tą całą chorobę.
Akcja Piękna w chorobie w ubiegłym roku zdobyła drugie miejsce w ogólnopolskim plebiscycie Rak to się leczy.